Dwaj odwieczni rywale. Dlaczego odwieczni? Ano dlatego, że oni to wszystko zapoczątkowali. Cześć, witajcie, ja nazywam się hincul i dzisiaj T72BU, jak i również Abrams. W końcu dorobiłem się Abramsa M1A2, czyli ostatnią wersję czołgu topowego nacji zachodniej, czy flanki zachodniej, tak zwanej NATO. T72BU, tego pojazdu chyba nie trzeba przedstawiać, już na moim kanale był wielokrotnie, ale jest to jeden z twardszych orzechów do zgryzienia w całej grze. Naprawdę fantastyczna maszyna i gdybym miał wam polecać, którą linię zacząć, zdecydowanie chyba wybrałbym właśnie ten pojazd. Chyba najprzyjemniejsza linia, naprawdę pojazdy są fantastyczne. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze rakiety sterujące, tak więc żaden pojazd takiego czegoś nie posiada, tylko i wyłącznie właśnie te pojazdy posiadają rakiety. Co do Abramsa, długo mi to zajęło, dlatego że nie grałem akurat w ten tryb, no kilka dobrych miesięcy, dlatego że Wargaming postanowił wprowadzać tak zwane czołgi friki i myślałem, że to się skończy tak samo jak właśnie z II wojną światową, że tych czołgów frikowatych będziemy mieli dużo, dużo więcej i dlatego odpuściłem akurat ten tryb czołgów nowoczesnych. Tak się nie stało, dodali kilka pojazdów typu Armadillo, jakieś katy, jakieś nie wiadomo co i na tym zaprzestali. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Na chwilę obecną dodają tylko i wyłącznie pojazdy typowo historyczne, Leopardy brytyjskie, pojazdy typu Challenger 2 i tak dalej, i tak dalej. Miejmy nadzieję, że tych pojazdów pojawi się nacji dużo, dużo więcej. Czekam również na pojazdy nacji izraelskiej, Merkawy. Tutaj naprawdę mają spore pole do popisu. Oczywiście już zapowiedzieli, że na jesień mają się pojawić pojazdy nacji polskiej. Zobaczymy, co oni tam wydumają. Słuchajcie, na drugiej wojnie mogli wydumać, to i tutaj mają naprawdę spore pole do popisu. Co do pojazdu T72BU, tutaj penetrację mamy naprawdę fajną. Ogólnie na trzeciej erze jest to topowa era, to jest akurat topowy czołg w całej grze World of Tanks, jeżeli chodzi właśnie o T72BU, jak i również Abrams też jest topowym pojazdem, M1A2 Abrams. Penetracje na tych pojazdach są niesamowite.
Tutaj na przykład patrząc na ten pojazd flanki wschodniej mamy penetrację podstawową o wartości zawrotnej 606, tak więc naprawdę jest nieźle. Na pociskach premium mamy aż 697, ale to nie jest jeszcze najwyższa penetracja. Inne pojazdy mają jeszcze większą penetrację. Możemy również wspomnieć o uszkodzeniach. 550 uszkodzeń na strzał przy bardzo krótkim czasie przeładowania. Mobilność tych pojazdów jest dużo większa, co niektórych medów na II wojnie światowej, ale to nie jest raczej dziwne. Patrząc ogólnie na trzecią erę, na te nowoczesne czołgi, to jest maksymalna era, maksymalne maszyny i tutaj już naprawdę nie ma miękkiej gry. Rozgrywki toczą się w zawrotnym tempie, jest dużo, dużo bardziej niebezpiecznie <laughs> niż na przykład na innych erach. Patrząc na pierwszą erę, mamy bardzo podobne maszyny do pojazdów na II wojnie światowej, czyli te najwyższe tiery, dziesiąte tiery. Druga era taka pośrodku i chyba na niej tak, chociaż coraz ciężej się tam robi, dlatego że leopardy zmieniły to wszystko, pojazdy stały się bardziej mobilniejsze, no i troszkę też przyspieszyły rozgrywkę, ale ta druga era, mamy ciut więcej maszyn miękkich i gra się delikatnie wolniej. Jeżeli chodzi o trzecią erę, tu już naprawdę ta rozgrywka toczy się bardzo, bardzo szybko. Jeżeli jedna flanka pusznie bardzo szybko, drużyna ma przechlapane, oczywiście jeżeli odpuści tą flankę. I tutaj jeszcze zobaczcie ten pojazd. Wielu się z Was zastanawia, czy warto kupić MBT-70. Nie warto, nie kupujcie tej maszyny, nie dajcie się nabrać, dlatego że ona na tej erze praktycznie nie istnieje. Owszem, od czasu do czasu trafi Wam się bitwa, gdzie zadacie te 780 uszkodzeń, może więcej zrobicie, ale ten pojazd praktycznie nie istnieje w porównaniu do takich maszyn, jaką tutaj akurat widzicie. T72BU jest to chyba najbardziej taki wymagający przeciwnik. Owszem, nie mamy dobrego opuszczania działa, bo tylko minus 6 stopni, nie możemy zbytnio sobie pograć na wieżę, ale mobilność wcale nie jest słaba, bo ponad 60 km na godzinę, prawie 70, 67 dokładnie, możemy bez problemu to wykorzystać, objechać naszego przeciwnika, zmienić flankę. Tutaj mamy naprawdę dużo, dużo więcej możliwości niż na przykład na pojazdach ze standardowego trybu, czyli II wojny światowej, grając czołgami ciężkimi. Bo ten pojazd jest tutaj klasyfikowany jako czołg ciężki. I teraz pytanie powstaje, jeżeli ktoś by na przykład zaczynał ogólnie ten tryb, którą nację poleciłbym? Ja chyba zdecydowanie poleciłbym właśnie ten pojazd, chociaż czy Abramsowi, czy Leopardowi, ewentualnie brytyjskiej maszynie, nie wspomnę, są jeszcze chińskie maszyny, niczego nie brakuje, ale ten Koksu jest naprawdę jednym z najlepszych czołgów właśnie akurat w tej rozgrywce. Zaraz Wam pokażę kolejną rozgrywkę i będzie to właśnie Abrams, jego taki największy wróg.
M1A2 i również jest niesamowitą maszyną, ale patrząc na mobilność, tutaj akurat pojazd flanki wschodniej chyba wypada zdecydowanie lepiej, szybciej się zbiera, nie jest takim wozem z węglem, chociaż patrząc na Amerykańca mamy lepsze opuszczanie działa, możemy zdecydowanie częściej używać właśnie wieży i grać w tak zwanym cooldownie, gdzie pojazd jest naprawdę bardzo wymagającym przeciwnikiem. Co do nowych maszyn, tak jak na przykład Leopard 2 A5 czy Challenger 2, tymi pojazdami jeszcze nie miałem przyjemności grać w topowych wersjach. I na chwilę obecną na razie skupimy się na tych dwóch maszynach, które już weszły od samego początku. Było to właśnie T72BU, jak i również Abrams. Te dwie maszyny przeważnie walczyły ze sobą. Jak te potyczki wyglądały? Kiedyś zdecydowanie wolniej. Każdy poznawał nowe mapy, bo mieliśmy mapy specjalnie dostosowane, nie graliśmy na mapach, które były wzięte, które są wzięte z drugiej wojny światowej. Te rozgrywki nie były aż tak mocno dynamiczne, każdy uczył się, każdy poznawał. Pancerze również w pojazdach nie były tak znane, gdzie przebijać i tak dalej. Naprawdę na samym początku te bitwy trwały o wiele, wiele dłużej, bardziej takie statyczne były rozgrywki. Teraz już po takim czasie widać naprawdę, jeżeli ktoś gra w ten akurat tryb od samego początku, ma już maksymalne maszyny, widać, że naprawdę jest spory rush, dużo szybciej te bitwy się toczą, a ci nowi, którzy zaczęli i przeszli właśnie na trzecią erę, na tą trzecią erę, nie mogą się zbytnio odnaleźć. To widać, naprawdę to widać. Ci gracze starają się właśnie grać tak spokojnie. Ale to słuchajcie, to tak samo jest i na drugiej wojnie światowej. Jeżeli ktoś wejdzie nowy, zagra na dziesiątkach, a nie ma pojęcia zbytnio co robić, no to widać wtedy po prostu, jak jest zjadany. Teraz Abrams M1A2. W końcu ten pojazd zawitał do mnie do garażu po naprawdę długim czasie. W końcu go prawie już wymaksowałem, jeszcze zostało mi działo, został mi chyba jeszcze silnik, nie jest do końca jeszcze wymaksowany. To jest topowy tier nacji amerykańskiej. Tutaj tej nacji zachodniej mamy więcej pojazdów, bo jest jeszcze właśnie doszedł ostatnimi czasy Leopard 2 A5, jak i również Challenger 2. A jeżeli chodzi o flankę wschodnią, mamy tylko radzieckie pojazdy i chińskie. Chińskie pojazdy nie są aż tak popularne, dlatego że odpowiedniki w sumie nacji radzieckiej są bardziej popularne, są chyba lepszymi pojazdami. To zresztą widać w potyczkach, że tych chińskich pojazdów nie ma zbyt wiele. I teraz pytanie do Was, jaka nacja mogłaby dojść właśnie do tej flanki wschodniej? No bo co, tylko radzieckie i chińskie? Jeszcze coś tam powinno się znaleźć. Może Wy macie jakieś propozycje? No bo doskonale wiemy, do flanki zachodniej pewnie jeszcze wejdzie drzewko izraelskie. No w sumie do flanki wschodniej mogłyby należeć właśnie pojazdy polskie i prawdopodobnie tak się stanie.
Tak więc słuchajcie, tutaj jeżeli chodzi o Abramsa, jest to fajna maszyna. Owszem, jeździ jak wóz z węglem, ewentualnie pociąg po torach, bo on jak jedzie prosto, to jest naprawdę niezły, ale tutaj problem się zaczyna, gdzie musimy skręcić tym pojazdem, ewentualnie nawrócić. Jednak radzieckie pojazdy T72BU zdecydowanie sobie radzą z tym problemem. Ten jedzie do przodu jak dosłownie tak zwany wóz z węglem. Jeżeli chodzi o działo, mamy 120 mm, naprawdę niezłe działko. Uszkodzenia 535, tak więc jest troszkę mniej niż na pojazdach radzieckich. A penetracja 592, 654. I teraz patrząc na te pojazdy, które weszły niedawno, czyli brytyjskie i niemieckie, ta penetracja delikatnie już powinna być wzmacniana, no bo tam mamy już przekroczoną barierę 700 mm penetracji. <laughs> Tak więc tu, <laughs> patrząc na te pojazdy, trochę zaczynają odstawać. A co będzie z pojazdami izraelskimi i jakie one będą miały parametry? Czy dużo lepsze na przykład od takiego Leoparda 2A5, ewentualnie od Challengera 2? Zobaczymy, tego jeszcze nie wiem. Ale wracając do bohatera odcinka, czyli do Abramsa, czy ogólnie warto zaczynać tą nację? Oj, zdecydowanie tak. Tutaj mamy bardzo dobry pancerz, naprawdę pojazd potrafi sporo odbić, jest w miarę mobilny. Tak więc słuchajcie, tu również możemy pograć na wieżę, mamy dobre opuszczanie działa, minus 9 stopni. No i cóż, co więcej można powiedzieć? Posiadamy ponad 4000 punktów wytrzymałości. Jest to topowy czołg właśnie amerykański i zdecydowanie również warto go zrobić. Ja niedawno to zrobiłem, dlatego że miałem sporą przerwę od tego trybu, ale teraz po kolei zacząłem właśnie nację brytyjską, jak i również nację niemiecką. Oczywiście ekonomia akurat na tym trybie zimnej wojny jest drastyczna. Wszystko kosztuje niebotyczne kredyty, tak samo jak i również potrzebujemy bardzo duże ilości doświadczenia, ale słuchajcie, przyjemność naprawdę jest niezła. Jeżeli chodzi o losowania na tej trzeciej erze, polepszyło to się zdecydowanie, o wiele szybciej te bitwy się rozgrywają, wczytuje nas o wiele szybciej, tutaj mam to na myśli, wczytuje nas o wiele szybciej do meczu i nie ma takiego problemu, jak to było kiedyś na samym początku, gdzie naprawdę czekaliśmy bardzo długo, a dlatego, że niewielu graczy miało te maszyny akurat topowe. Teraz to się już zmieniło, a pewnie będzie jeszcze lepiej, tych graczy coraz więcej zacznie dochodzić. Zresztą to widać tendencję, gdzie no dużo, dużo graczy zaczyna narzekać właśnie na drugą wojnę światową, no bo słuchajcie, grając ósemkami i jeżeli nas zacznie losować non-stop z dziesiątkami, mamy tego dość. Tutaj aż takiej przepaści pomiędzy tymi pojazdami, pomiędzy tymi tierami nie ma, no bo owszem, byłaby, gdyby na przykład pojazdy z drugiej ery musiały grać z pojazdami z trzeciej ery.
Tutaj bariera by była naprawdę bardzo duża, a nie jest, dlatego że pojazdy te, które są w trzeciej erze, mamy oczywiście trzy, tak? Zaczynamy to niby ten taki pierwszy tier, później drugi tier i trzeci tier, ale one aż tak mocno nie odstają od siebie. To tak jakbyśmy grali na przykład dziewiątką z dziesiątką. To nie jest aż tak duża różnica, no bo już mamy topowe działa, mamy dobre pancerze, jest naprawdę o wiele, wiele lepiej to rozwiązane niż na przykład na drugiej wojnie światowej. Ale chyba największym plusem jest brak artylerii i miejmy nadzieję, że te dziadostwa się tutaj nie pojawią. Tak więc podsumowując ogólnie tych dwóch rywali, odwiecznych rywali T72BU i Abrams, które zaczęły cały ten tryb nowoczesnych pojazdów w WOcie, do tej pory gracze z peceta nie mogą skorzystać z takich maszyn, jak my mamy właśnie na konsoli. Czy to dobrze? Z jednej strony tak, z drugiej strony zastanawia mnie to, <laughs> jak to by było nagłaśniane, gdyby te pojazdy miały się pojawić na wersji pecetowej. I również zastanawia mnie to, czy gracze pecetowi zdecydowanie wybraliby te nowoczesne maszyny, czy zostaliby po prostu przy tym trybie drugiej wojny. Dla mnie na chwilę obecną ten tryb jest chyba lepszy, dlatego że mamy lepsze dochody, to jest pierwsza rzecz, dlatego że jest to coś innego w porównaniu do właśnie pojazdów tych starszych. No i chyba najważniejsza rzecz, brak artylerii. Mam nadzieję, że również Wargaming, już to wiele razy powtarzałem, doda nam dużo, dużo fajniejszych map, szczególnie właśnie dostosowanych do tych pojazdów nowoczesnych, no bo tu na razie niestety musimy bazować na tych mapach, które są używane na drugiej wojnie światowej również. Tak więc to jest chyba taki największy minus, dlatego że te mapy nie są aż tak dobrze dostosowane do tych nowoczesnych czołgów. Zdecydowanie wolałbym, aby pojawiało się dużo nowszych map na akurat zimną wojnę, a nie, że Wargaming wrzuci po prostu te mapy z drugiej wojny światowej i to wystarczy. W sumie, słuchajcie, jest to tylko na chwilę, ale mam nadzieję, że Wargaming tutaj pójdzie po rozum do głowy i doda takie mapy jak na przykład Dezful, czy Fredvang, czy na przykład Cowbank, Mannheim. Te mapy były specjalnie napisane pod nowoczesne czołgi i mam nadzieję, że Wargaming coś takiego z powrotem zacznie nam dodawać, a nie idąc <laughs> taką najgorszą linią oporu, przekształcając te mapy z drugiej wojny światowej, wprowadzając je właśnie do nowoczesnych maszyn. Nie jest to dobre rozwiązanie. Zdecydowanie wolałbym Nowe, większe mapki, bardziej takie rozległe. Na przykład nawet weźmy sobie taką piaszczystą rzekę i powiększmy ją o 3 razy. O wiele, wiele fajniej by się nam grało, a nie tutaj bazując na tych właśnie mapach z drugiej wojny światowej. Tak więc słuchajcie, te dwie maszyny jak najbardziej polecam zrobić. Ja jestem cały czas na grindowaniu Leoparda, jak i również Challengera, a na chwilę obecną nie powiem Wam zbyt wiele na temat tych pojazdów, dlatego że jeszcze nie miałem okazji nimi grać. Jeżeli chodzi o te dwie maszyny, czyli T-72 i Abramsa, grałem nimi od samego początku, jak tylko one pojawiły się na specjalnym superteście, gdzie jeszcze nikt kompletnie nie wiedział, że nowoczesne czołgi pojawią się w grze. Sporo czasu minęło, żeby Abrams zawitał do mojego garażu. Co prawda nie jest jeszcze wymaksowany, jest można powiedzieć na stoku, ale to już jest kropla w morzu przez to, co musiałem przejść, a kolejne maszyny również czekają. Tutaj ta ekonomia jest druzgocząca dla każdego. Komu się wydaje, że 100 baniek srebra na koncie to jest dużo. Przejdźcie na zimną wojnę i zobaczycie, jak naprawdę to wygląda. Mi stopniało z 70 milionów praktycznie do chyba 8, wydając na niektóre maszyny. A to jeszcze nie wszystko, dopiero można powiedzieć jestem w połowie. Tak więc dzięki Wam śliczne za uwagę i do usłyszenia. Hej!